Moim zdaniem to właśnie akurat Lech jest najlepiej przygotowanym, ponieważ nawet jeżeli niekoniecznie wszystko podczas tych zimowych przygotowań w Poznaniu się udało, na przykład cały czas nie ściągnięto nowego napastnika, który miał przyjść za Filipa Szymczaka, który zmierza na wypożyczenie, to uważam, że Lech spośród tych wszystkich zespołów ma po prostu najmniej problemów. Wydaje mi się, że Lech, mimo tego, że nie udało się wszystkiego doprowadzić do końca, nie udało się domknąć wszystkich transferów, które były planowane, jest przygotowany najlepiej i przegrany 1-7 sparring uważam, że wcale nie świadczy jakoś o tym, że Kolejorz przystępuje do rundy rozbity, ponieważ patrząc na wszystkie materiały klubowe dotyczące Nilsa Frederiksena, to jest ten typ trenera, który mógłby specjalnie, że tak powiem, przyrządzić zawodnikom taki zimny prysznic, który sprawi, że wciąż będą podchodzić do ligi z pokorą, że mimo tego, że są mistrzami jesieni, to Niels Frederiksen wymaga od swoich piłkarzy tego, by cały czas szukali pola do poprawy, cały czas jego zespół ma się rozwijać.